Witaj, Tibijczyku! W zeszłym tygodniu miało miejsce długo wyczekiwane wydarzenie, mianowicie tibijski turniej. Nie licząc turnieju testowego, był to drugi taki turniej w ogóle. W pierwszym nie brałem udziału, czego później żałowałem, więc tego nie mogłem już ominąć. Zapraszam do obejrzenia sprawozdania i skrótu z moich poczynań na tym właśnie turnieju. Turniej nosił nazwę Triumph. Zaczął się on 20 kwietnia, a zakończył 27. Wystartowały 3 światy normalne oraz 3 światy z ograniczeniami. Wybrałem świat z ograniczeniami. Oczywiście serwer europejski, więc Endura. Ograniczenia na tym serwerze polegały na przykład na tym, że nie ma tutaj sklepu za Tibia Coiny, a więc nie można w ten sposób kupić run czy potionów. Każdy startował z 20 poziomem, gołą postacią i 20k w banku. Na turnieju oczywiście był zwiększony 7 razy exp, 2 razy loot oraz 2 razy spawn rate. Jeśli chodzi o ograniczenia czasu gry, to dziennie mogliśmy grać maksymalnie 4 godziny, a podczas całego turnieju 14 godzin. Tutaj warto dodać, że czas ten odliczany był tylko gdy mieliśmy battle. Po zakończeniu dostępnego czasu gry wciąż mogliśmy być zalogowani na postaci, jednak gdy odpalił nam się battle, to teleportowało nas to do świątyni. Oczywiście w turnieju chodziło o zdobycie jak największej ilości punktów. Prawdopodobnie w różnych turniejach będą różne punktacje, jednak w Triumph za każdy poziom dostawaliśmy 100 punktów, za bestiarkę liczbę charmów razy 30. Śmierć naszej postaci jednak karana była utratą 200 punktów. Przejdźmy jednak do nagród. W tym turnieju, w przeciwieństwie do poprzedniego, nagrody były o wiele bardziej kuszące, przez co wiedzieliśmy, że będzie w nim brało sporo osób. Oczywiście wszyscy, którzy brali udział w turnieju, nagrodzeni zostali punktami turniejowymi, które później można wymienić w store na outfity, mounty, przedmioty do domku i takie tam. W tym turnieju nawet sporo nowych nagród zostało dodanych. Ilość przyznanych punktów oczywiście zależała od miejsca, które zajęliśmy. Można to zobaczyć w tej tabelce. Pierwszych 10 graczy dodatkowo zgarniało Tibia Coiny od 100 do 4000, jak i wejściówkę na kolejny turniej. Gracze z miejsc od 11 do ostatniego mieli 10% szans na darmową następną wejściówkę. Co do nagród, że tak powiem, rzeczowych, to również ich w tym turnieju nie zabrakło. Wszyscy otrzymali dyplom zależnie od miejsca. Złoty, srebrny, brązowy. Trzy pierwsze miejsca dodatkowo puchary, a zwycięzca turnieju złotą koronę, która jest repliką legendarnego tibijskiego przedmiotu Crown. Dodać też warto, że niedawno w miastach na wszystkich serwerach pojawiły się specjalne monumenty, które pokazują zwycięzców ostatniego turnieju ze wszystkich światów turniejowych. Przejdźmy już do tego, co działo się na turnieju. Ogólnie mieliśmy plan, w sumie bardzo oryginalny, więc tym bardziej nahypowani do tego podchodziliśmy. Plan przygotował Eudek, mimo że w trakcie cały czas ten plan jeszcze modyfikowaliśmy. El Profesor Tibiano Eudek kontrolował każdy mój ruch i obliczał każdą minutę turnieju. Wiedzieliśmy, że ten turniej będzie popularniejszy od poprzedniego, przez tańsze wejściówki i ciekawsze nagrody. Plan zakładał ukończenie go na miejscu od pierwszego do maksymalnie 20. Ważne dla nas też było, aby ominąć topowe miejscówki jak Stone Refinery, które, nie oszukujmy się, są bardzo OP. Z bardzo pozytywnym nastawieniem rozpoczęliśmy dzień pierwszy.
Przygodę zaczęliśmy magiem, a jako pierwsze miasto wybrałem Edron. Oczywiście nie bez powodu. Nasza postać była goła, więc trzeba było ją ubrać. Pierwsze zakupy zrobiłem tuż nad świątynią. U Rudolfa kupiłem ciepły szalik i wygodne buty. Od Willarda zaś Steel Helmet i Dwarfen Shield. Następne kroki skierowaliśmy do Akademii Magii na Edron, by u Lailen kupić pelerynę Spirit Cloak. Tak się składa, że kilka dni wcześniej kupiłem mounta za 500 Tibia Coinów, który był na wszystkie postacie i postać turniejowa również go dostała. Dodało mi to nieco prędkości, dzięki czemu oszczędziłem czas. Po zakupach trzeba było zacząć działać. Jak się okazało, przez Adventure Guild nie można się przenosić, więc polecieliśmy dywanem na Darashie. Tam kupiłem pierwsze czary, takie jak Exura, Exana Pox, Exura Gran, u Tani Granhur, Exanitera, Exani Minflam i Exori Vis. U Wasimy zaopatrzyłem się w różdżkę, a mianowicie Wand of Dragon Breath. Uzupełniłem suple, złowiłem parę ryb i wybrałem się na pierwszego hunta. Pierwsza miejscówka to Waspy w mieście. Wydaje się to dosyć dziwne, ale potrzebowaliśmy zlucić z 5 sztuk honeycombów, a przy okazji wbić całe bestiary. Po 25 minutach zdobyliśmy 200 punktów za dwa levele, 150 punktów za bestiarkę i 21 honeycombów, które potrzebowaliśmy do dalszej części planu. Teraz szybki bieg do PZ, by nie tracić czasu z battle. Odłożyłem zdobyte honeycomby, złowiłem parę ryb, odnowiłem manę, opuściłem miasto po kolejny potrzebny mi później przedmiot. Mianowicie po Stealth Ring. Była to pierwsza niepewna w planie i dużo zależało od farta. Wyznaczoną przez pustynię trasą poleciałem do piramidy, nie dostając w ogóle battle. By i tak finalnie okazało się, że na piramidzie nikogo nie ma, a minotaury na niższych piętrach nalurowane są pod same schody. Ta akcja skończyłaby się śmiercią, więc musiałem odpuścić i wrócić czym prędzej do miasta. Nie czekając długo, przeszliśmy do kolejnej części planu, czyli polecieliśmy dywanem na Svargrond, by zacząć Barbarian Test, a potem Ice Island Quest. Właśnie do tego potrzebowaliśmy honeycombów, których w sumie zużyłem tylko 4 sztuki. Kolejne misje wymagały ode mnie wyjścia z miasta i przedzierania się przez grupki wilków i niedźwiedzi polarnych. Do tego potrzebowałem właśnie Stealth Ringa, by zaoszczędzić czas gry. Misja z ringiem się nie udała, więc mówi się trudno i musiałem tam polecieć normalnie, spalając czas turnieju. Po drodze oczywiście biłem co popadnie, by coś tam expa wpadało. Wtedy jeszcze, za każdym razem gdy wchodziłem do PZ, robiłem reloga, by restartować battle, co okazało się dużym błędem. Jednak o tym zorientowałem się nieco później. Ej! Czemu jest 3.13 playtime? Co jest, kurde? Okazało się, że jeśli z battle wejdziemy do PZ i damy logout, to i tak zabiera czas. Musielibyśmy odczekać chwilę, aż battle zniknie i wtedy się wylogować. Tak samo po zalogowaniu na postać trzeba odczekać minimum 2 minuty, by wylogować się bez utraty czasu. Ten błąd popełniłem jeszcze kilka razy w późniejszych etapach i przez to też nie zdążyłem dobić paru decydujących punktów na końcu turnieju, ale o tym później. Od tej pory przestaliśmy bez sensu relogować. Po ukończeniu drugiej misji Ice Island Questu odblokowaliśmy dostęp do wysp lodowych, między którymi transportował nas Budel. W sumie to wszystko wraz z regeneracją many i łowieniem co jakiś czas ryb zajęło nam 2 godziny realnego czasu i 47 minut czasu turniejowego. Odłożyłem wszystko co niepotrzebne do depo i spakowałem się na mój drugi hunt. Zaczęliśmy od Tyrsung oraz Frost Giantów i Frost Giantess. Każdego z nich potrzebowałem po 500 sztuk do bestiariusza. Po dotarciu na wyspę jak najszybciej poleciałem na górę i mordowałem olbrzymów pojedynczo.
Zbierałem creature produkty, golda, halberdy, ice cube'y. Co do Rashida to nawet nie podnosiłem. Oczywiście słabo na tym poziomie z capem, więc co nie mogłem podnieść, to składowałem sobie w jednym miejscu, by potem zrobić loot baga. Na Tyrsung żywej duszy nie widziałem, to znaczy graczy, bo mobów było sporo. Nie obawiałem się więc, że ktoś podkradnie lota. Tutaj też zluciłem sobie nową tarczę Norseman Shield, która towarzyszyła mi do końca turnieju.
Wow, kurde! O tym mówiłeś, co?
W sumie pierwszy refill trwał do momentu wbicia 29 poziomu i to też nie bez powodu. Od 28 levela są dostępne już Thunderstorm runy. Specjalnie po nie właśnie wybraliśmy się na Edron, by przyspieszyły nieco hunta. Korzystając również z okazji, opchnąłem u Fiony Honeycomby. Krucho z kasą na takim levelu, ale i tak na Giantach ogólnie wychodziliśmy na lekki plus. Wróciliśmy z powrotem na Gianty, stosując dalej tą samą taktykę. Teraz tylko gdy były grupy co najmniej trzech mobów, to wspomagałem się Thunderstormami. Z każdym poziomem X był coraz łatwiejszy. Na 35 poziomie kupiłem czar Utana Wit. Oczywiście był to niezbędny czar na tym turnieju. Na respa dobiegałem na niewidce i tak też z respa wracałem, by zaoszczędzić czas turniejowy. Może to zabawne, ale niezbędnym narzędziem okazał się również stoper, którym często odliczałem długość trwania Utana Wit, by wiedzieć, czy uda mi się przebiec z punktu A do punktu B i czy nie muszę się jakoś bardziej postarać. Co jakiś czas sprzedawałem na Darashi Ice Cube, a Creature produkty z Giantów u Baltima na Tyrsung. Tutaj Utana Wit znacznie nam pomogła.
Czekaj, tu...
Nie! Królik! Mendo! Jebany królik! Co dziwne, u Baltima czy też w Darashi miałem sprzedawać również halberdy. Mimo że encyklopedia mówiła, że można to robić u Willarda w Edron, jak i Roberto w Svargrond, ja nie mogłem. Nieco się zdziwiłem. Kontynuowałem ekspienie na Giantach, coraz śmielej i coraz szybciej. Schodziłem później na dolne piętra, gdzie mogłem już huncić całkowicie obszarowo, zbierając całe grupy potworów. Zwiększyło nam to exp na godzinę. Hunty się zwracały, lootbagów nikt nie ukradł, tak więc wszystko szło po naszej myśli. Tego dnia w planie było dobicie bestiarek na Gianty i już pod koniec zaczęliśmy się martwić, że nie zdążę dobić Giantisów. Walka z czasem trwała do ostatniej sekundy. Ostatni hunt odbył się oczywiście bez lootbaga i skończył się teleportem do miasta po zakończeniu czasu.
Jeszcze, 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 hit, hit, hit! Kurde, nie mogłem już! Wyłączyło mi, nie mogę w ogóle zaznaczać teraz mobów!
Początkowo zmian w tabeli wyników widać nie było, jednak po dobijaniu bestiarek znacznie przeskakiwaliśmy w tabeli w górę. Wbiliśmy w sumie 47 poziom, czyli o 3 więcej niż plan przewidywał. Bestiarki dobite według planu, czyli łaspy, Frost Gianty i Giantisy. Za poziomy zyskaliśmy 2700 punktów, a za bestiariusz 1050 punktów. W sumie 4 godziny gry, 3750 punktów, co na ten moment wrzuciło nas na 12 miejsce. Posprzedawałem lota, połowiłem ryby i po rozegraniu 4 godzin turniejowych w ponad 7 godzin realnego czasu dałem loga.
Następnego dnia zacząłem od 37 pozycji. W sumie nie tak źle. Oczywiście zacząłem od sprawdzenia preyów, lecz znowu nic ciekawego się nie trafiło. Tego dnia w planie było oczywiste dla trenera Ełudka bestiarka na aż 3 potwory. Każdego z nich potrzebowaliśmy po 500 sztuk i za każdą bestiarkę dostawaliśmy aż 450 punktów. Zaopatrzyłem się w Edron niezbędne runy i udałem się do Venory do jaskini z Marshstalkerami, Damsflyami oraz Salamandrami. Tutaj ciekawostka, nie udało nam się przebiec planowo na Autonawid na najniższe piętro, bo przy schodach Swampling, który widzi niewidzialny, od razu odpalał nam battle. Trzeba było już szybko ratować sytuację Utani Granhurem. Jeśli chodzi o Marshstalkery oraz Damsfly, to wbiliśmy je w jaskini na najniższym poziomie wysuniętej najdalej na lewo, a brakujące salamandry w jaskini południowej, gdzie było ich najwięcej. Jeśli chodzi o loot, to nie zbierałem wszystkiego, nie robiłem loot bagów. Zbierałem tylko kasę, potki, które spadały z potworów i niektóre creature produkty. Tylko niektóre, bo raczej nie byłem nastawiony na to, że Jasir zawita do portu na turnieju, z racji, że był pierwszego dnia. Czas pokazał, że się myliłem, był też na serwerze dnia piątego. Potwory biłem masowo z Stone Showerów, gdyż to najtańsze runy obszarowe. W sumie podczas huntów tutaj nie piłem manasów, a nawet jak już, to i tak luciłem nowe, tak mogłem zaoszczędzić kap na huntach. Co refill, balans świecił się na zielono, a potwory wpadały do bestiariusza bardzo szybko. W sumie dobrze, że zarabialiśmy. W ogóle na początku, tak jak ja, jak i widzowie towarzyszący mi podczas turnieju, nie do końca byliśmy przekonani, czy ta miejscówka to dobry pomysł. Prawie 50 poziom to słaby wynik. Eudek, twórca planu jednak, zapewniał, byśmy nie wątpili i kontynuowali polowanie. No i oczywiście po wszystkim miał rację. Byliśmy zaskoczeni. W półtorej godziny wbiliśmy dwie pierwsze bestiarki, a po kolejnych 24 minutach dobiliśmy również salamandry. Wskoczyliśmy tym samym na 13 miejsce, a dodatkowo wbiliśmy 51 level oraz mieliśmy lekki profit. Odnowiłem trochę manę na strychu Venore i zacząłem się przymierzać do kolejnej części planu. Aby nie tracić czasu na respie, musiałem się pierwsze trochę tam porozglądać moim ekiem, ale mniejsza z tym. Następna bestiarka, którą planowaliśmy wbić, była w Port Hope, a były to dwarfy Soldiery. Oczywiście wziąłem najtańsze runy, gdyż i tak musiałbym zabijać dwarfy na dwa hity i udałem się z Ankrahmun przez góry na niewidce z toporem w ręce do kopalni na Port Hope. Całość udało nam się zrobić na jednym refilu. W sumie nie wiem jak, ale się cieszę, że się udało. Resp nie był wymagający, musiałem tylko uważać, by nie zlurować geomancerów. Zbierałem głównie GPki oraz co cenniejsze przedmioty, jeśli miałem kapa. Mimo to nie zwróciło się, ale to nic. Bestiarka została wbita w 55 minut, czyli nieco dłużej niż plan przewidywał. Oprócz bicia 500 soldierów dobiło się 200 zwykłych dwarfów, które jednak miałem olać i nawet nie próbować wbijać. No z taktykiem się kłócił nie będę. Wróciłem do miasta z 54 levelem i dałem loga, mając 8 miejsce i 6250 punktów. Nadszedł dzień trzeci. Tutaj nie będę zbyt szczegółowo opisywał, bo był to bez wątpienia najgorszy z dni. Już od samego rana humor nie dopisywał i wszystko szło nie tak jak powinno. I to nie tylko na turnieju. No cóż, czasami są po prostu takie dni. Wstępnie po przemyśleniach i dyskusjach z Ełudkiem stwierdziliśmy, że może powinniśmy lekko zmodyfikować plan i podbić troszkę levela i kasy. Skoro omijamy Stone Refinery, to może pasuje wymyślić coś innego. Tutaj też zaczęliśmy zbyt patrzeć na wyniki innych graczy. Zaczęliśmy wątpić, czy to się w ogóle uda, Czy ma to jakiś sens. Zaczęły się rodzić myśli, że to pay to win oraz że być może inni wykorzystują jakieś niedociągnięcia turnieju. Na forach sporo było informacji z wypisanymi dziwnymi, nie do końca według mnie fair play zagrywkami. Historie o ekspieniu na bombach z Protection Zone, czy też z ekspieniem właśnie przy PZ-cie. W tym momencie do planu wkradł się chaos. Zaczęliśmy rano, jeszcze przed zapisem serwera. Postanowiliśmy, że zainwestujemy kasę, aby zrobić dostęp na Feyrist i tam pofarmić trochę golda, levela i zobaczyć, czy rzeczywiście można coś działać z tego PZ-a. Przed zapisem serwera zrobiliśmy pierwsze misje dostępowe wraz z podmianą książki u łowców. Kosztowało nas to 5K kasy plus podróże z AB do Venore oraz Ankrahmun. Po zapisie serwera kontynuowaliśmy quest. Aby stracić jak możliwie jak najmniej czasu i oszczędzić manę i ostatnie pieniądze, oczywiście przemieszczaliśmy się na niewidce ze stoperem w ręku. Tutaj było też trochę niedociągnięć. Raz akurat się skończyła auto na wid przed NPC-kiem i straciliśmy minutę czasu, a innym razem na przykład wracając z okolic fortecy, gdzie i tak czas schodzi, bo orki lidery widzą niewidzialny, kapnąłem się, że nie kliknąłem w szkielet i musiałem ponownie wrócić się do fortecy, tracąc jeszcze więcej czasu. Używamy... Kurde! Używamy kości jeszcze tam! Mieliśmy kości użyć w ork fortecy. Ja pierdolę. Inna sytuacja to na przykład niespodziewany rajd borsuków już w samym mieście Ab'Dendriel i marne próby przebiegnięcia na statek bez wrzucania utany wit. Lol, badgery w mieście. Najazd badgerów na Ab'Dendriel. Co jest, kurwa? Zajdę w ogóle. Kurwa, tu nie ma jest przejście, dobra. Badger tu jest, no ja pierdolę. Leź na ten statek, no tani Grand Chór. No i kolejny fail z uzasadnienia niedoczytania questa przy Wilczycy, gdzie walczyłem z czasem, by zdążyć z nią pogadać jeszcze w nocy, a zapomniałem użyć kamienia obok niej, ledwo co zdążyliśmy na czas. Orcs, that makes me very sad, but at least... Kurwa, kamień! Kamień, kamień jeszcze! Po zebraniu piór do ostatniej misji dostępowej, przy okazji zgarnęliśmy Steldringa z Minotaurów i zrobiłem, że tak powiem, jedną z najgłupszych rzeczy na tym turnieju. Odnawiam manę przed Depo w Edron, gdzieś w pobliżu kręcił się gracz z Red Skullem. W sumie to nic dziwnego, jednak widać było po jego ruchach, że dziwnie się zachowuje, że dziwnie podchodzi, po prostu coś kombinuje. Mimo to zostałem przed depo. Nie wrzuciłem sobie Utamowita, nic. Nawet się nie obejrzałem, sprzedał mi hit z rózgi i SDK w oko. Spadłem jak kukła. Na hita mnie ściągnął! Straciłem 200 punktów za deda, poziom wraz z punktami oraz co najgorsze, piórka potrzebne do ukończenia dostępu na Feyrist. I to był ten moment, gdy się lekko załamałem. Punkty pół biedy, można odrobić, ale piórka na turnieju? Drugi raz ich wybrać nie mogłem, a raczej nikt na turnieju dostępu do Blackberta nie miał. Więc zamknąłem sobie możliwość wejścia na Feyrist na cały turniej. Do tego straciłem 2 godziny czasu, robiąc quest. Później jednak próbowałem iść na Werę Badgery, podbić level i trochę kasy, ale jednak za mały poziom miałem i szybko zwątpiłem. O kurwa!
Nie wiem, co się stało, ale śmiesznie brzmiało.
Na wejściu dwa Verbadgery. Reduwa od razu wave'a wychyciłem na mordę. Nie wiedziałem, chłopie, co się dzieje, ja liny nie mam i nie wiedziałem, jak rzucić, kurwa, przez chwilę te Ksanitera.
Do tego popełniałem już tylko błędy, byłem całkowicie zrezygnowany. To nie był mój dzień. Zamiast skończyć i wrócić następnego dnia, odwiedziłem również Fight Club na Isawi, gdzie przez niedopatrzenie wyłapałem kolejną deskę. Nie miałem już tego dnia sił grać. Całkowicie załamany, po prostu dałem sobie spokój. I w sumie dobrze, bo stał się cud. Przynajmniej dla mnie. Od rana serwer turniejowy nie działał. Prawdopodobnie padł jeszcze w nocy. Nikt nie wiedział, co się dzieje. Inne serwery normalnie działały, a Endura, na której grałem, była po prostu offline. Miałem plany na poranek, na odrobienie strat z dnia poprzedniego, lecz do 10 nic się nie zmieniło. Dopiero podczas tibijskiej kawy otrzymaliśmy informację, że serwer Endura zostanie cofnięty do środy do godziny 10. I wracamy do gry. Normalnie nie dość, że to serwer turniejowy, to jeszcze mój najgorszy dzień, a to taka niespodzianka. Nie straciłem punktów, nie straciłem levela, nie straciłem kasy, to znaczy całej kasy, bo jednak książkę za 5K kupiłem przed SS-em. No ale i tak mega się cieszyłem, bo wkręcony w ten turniej byłem i to bardzo. Dostałem drugą szansę i nie chciałem jej zmarnować. Wróciliśmy do naszego pierwotnego planu z lekkimi modyfikacjami, czyli do klepania bestiarek. Oczywiście preje znowu nie dopisały. Pierw trzeba było odrobić straty finansowe, jako że Ice Island mam wykonane, to padło na Ice Golemy. Super sprawa, refill trwał około 12 minut i analizer pokazywał ponad 6K profitu. Zbieraliśmy golda, Ice Cube, Creature produkty oraz wyleciłem sobie Glacier Maska. Dwa takie hunty dały ponad 15K profitu. Wbiłem tam dwa poziomy, a w międzyczasie wychodziłem na powierzchnię walnąć Stone Showerem w grupę pingwinów z myślą, że być może później je dobiję. Posiadając już zapas gotówki, uzupełniłem suple i wyruszyłem zgodnie z planem do obozu barbarianów. 100 mana potionów, 300 Stone Showerów. Tyle ze sobą zabrałem na pierwszego hunta. W sumie tutaj też żywej duszy nie widziałem, jeśli o graczy chodzi, więc postawiłem worek z lootem na środku obozu. Lurowałem wszystko pod Stone Showery, padało to w miarę szybko, a loot był całkiem w porządku. Sporo golda tu wyfarmiłem, do tego zbierałem halberdy, które warte były 400 GP za sztukę. Uważać jedynie musiałem na Bloodwalkery, które w zwarciu potrafiły mocno uderzyć. Robiłem tam ponad 600 na godzinę i wychodziłem na plus z kasą, tak więc wyszło w miarę dobrze. Pierwszy hunt trwał niecałe 50 minut, kasy i halberdy z lootbaga transportowałem sobie powoli do depo, przerzucając je łódką. Drugi hunt zrobiłem bardzo podobny, tym razem jednak musiałem uważać, bo pod koniec hunta pojawił się w obozie pewien duet i musiałem chować lootbaga. Do jego transportu na wszelki wypadek użyłem starego triku z wielkami GP-kiem. W 2 godziny wbiłem prawie 63 poziom oraz dwie pełne bestiarki po 450 punktów każda. Mogłem poświęcić jeszcze chwilę i dobić szamanów, ale póki co sobie to odpuściłem. W planie była jeszcze jedna bestiarka do wbicia, mianowicie rorki. Normalnie nigdy na nich nie ekspiłem, zwykle ich unikam, jednak tym razem okazało się to bardzo dobrym pomysłem. Eudek miał łeb na karku i nie pozwolił mi ominąć tej miejscówki. Resp rorców jest duży, jednak na turnieju spawn jest przyspieszony, więc wystarczyło, że ekspiłem tylko prawą dolną stronę, biegając w kółko. Zbierałem z nich wszystko i robiłem sobie loot baga. Dzięki temu zarobiłem sporo kasy, bo aż 23K.
Dwa refile. Wbiłem poziom, 500 dolarków i tylko 45 minut czasu turniejowego. W sumie nie tak źle. Minusem było tylko bardzo dalekie transportowanie lootbaga, ale na szczęście udało się to zrobić na jednej niewidce. Po tym dniu w sumie miałem 8600 punktów i na tą chwilę zajmowałem 18 miejsce. Oczywiście, przez noc spadliśmy do 32 miejsca, więc trzeba było nadganiać. Tego dnia zaatakowaliśmy Port Hope. Korzystając z okazji wizyty w tym mieście, sprzedałem sobie tutaj dostępnego loota. Dobrym pomysłem wydało się wbicie swamp trolli. Jest ich naprawdę dużo i spadają na hita. Zarobiony po dniu poprzednim, poleciałem z samego rana do jaskini trolli w Port Hope. Tu na profit nie liczyłem, w mniej niż 30 minut wbiłem bestiarkę wartą 450 punktów oraz dobiłem poziom. Do tego zabrałem trochę medicine pouchy i nawet podczas turnieju mogłem sobie zrobić mały opening w niedzieli na jakieś bonusy. Po południu tego samego dnia wpadliśmy na Banutę, by zapolować na małpy. Kilka stworzeń na jednym respie to zawsze super pomysł na bestiarkę. W sumie w skrócie, tak jak zwykle, dwa refile wraz z lootbagami. Biegałem tylko po powierzchni i to w zupełności starczyło. Robiłem tam 850 na godzinę, miałem profit około 7k na godzinę, do tego dwie bestiarki wbiłem w godzinę 15 minut. Tego dnia zakończyłem z 70 levelem oraz wynikiem 10 550 punktów, który dawał mi 21 miejsce. Skorzystałem z okazji, że Jasy przypłynął tego dnia do Karli i sprzedałem wszystkie creature produkty. Pozostało mi jedynie 2 godziny 27 minut turniejowego czasu, ale w banku miałem aż 75k profitu. Na dzień szósty plan wymyśliliśmy w sumie tego samego dnia. Preje nie dopisały. Znowu. Od rana sprawdzaliśmy nubharami, w jakim tempie będą się wbijać potwory do bestiary na Merianie. Czasu do końca turnieju było coraz mniej. Ja w banku miałem sporo siana, a i od rana widniałem na 37 miejscu w rankingu. Trzeba było zacząć działać. Szybko wykonałem quest dostępowy na Merianę. Całość udało się zrobić w 5 minut dosłownie na jednej utaniej wid. Cel był tylko jeden, top 20. Zanim wyruszyłem na huntę, jakiś randomowy koleś wyrzucił swój turniejowy dobytek w depot. W sumie nie było tego dużo, ale miło z jego strony. Zebrałem trochę run, manasy i poszedłem się przygotować na hunta. Dodatkowo kupiłem Exori Flam, aby dobijać sobie pojedyncze stwory w jaskini. To przedostatni dzień, więc teraz liczył się czas, nie waste. Zszedłem na niewidce na najniższe piętro i tylko po nim biegałem, z racji tego, że była szansa na dobicie szybko żółwi i stone golemów, które szły prawie że porówno. O gargulce się nawet nie martwiłem, bo tutaj było ich pełno. Loota prawie w ogóle nie podnosiłem, jak przebiegałem następne kółko, to po prostu czasem coś przeklikiwałem, ale to nie było teraz ważne. Chciałem wbić parę leveli i zrobić 4 bestiarki po 450 punktów każda. Meriana to ogólnie bardzo prosty resp i bardzo dobry dla low level magów. Na tym poziomie więc musiałbym się wręcz postarać, żeby tam paść. Nie stroniłem od tani Gran Hura. Biegłem i ładowałem GFB-ki nawet w dwa moby. Dzięki temu udało mi się wbić 10 leveli, które dały mi 1000 punktów oraz 4 bestiarki, które w sumie dały mi 1800 punktów. Kozacko. Całość zjadła mi 2 godziny 7 minut czasu turniejowego, jednak myślę, że było warto. Zostało mi ostatnie 29 minut czasu turniejowego. Byłem w 20 w rankingu i tutaj zaczęły się schody. W planie od samego początku było dobijanie bestiarek typu pies, kot, pigeon czy husky.
Od początku rozkminialiśmy, że zrobimy to na końcu i tak dobijemy parę dodatkowych punktów bez utraty zbyt wiele czasu turniejowego. Wiadomo, lur pod depo, zabicie i schowanie się do depo. Już podczas próby z psem spotkałem tutaj jedną osobę, która korzystała z tego sposobu. Ku mojemu zdziwieniu lurował on nawet pod PZ owieczkę. Stanąłem chwilę w świątyni, przyglądając się temu dokładniej. Po chwili odezwało się do mnie dwóch gości, że wykorzystuje bugi i takie tam. Myślę, no spoko, ktoś się znowu spina, no ale co tam, napisałem do gościa, czy może mi coś więcej na ten temat powiedzieć. Okazało się, że kiedyś oglądał streamy i w sumie sam też prowadzi kanał na YouTube o nazwie Chmielowy Oficjal. Pogadaliśmy chwilę i opowiedział mi trochę o tym błędzie z PZ-em. A przy okazji, pozdrawiam Chmielowy Książę. Miałem wtedy streama zamknięty dla paru osób, ale same ziomeczki, które wiedzą, że co się dzieje na turnieju, to zostaje na turnieju. Chmielowy opowiedział mi, że według niego cała topka na tym leci, to znaczy na błędzie z PZ-em. Jest sporo takich miejsc jak kładka na Port Hope, tratwa koło Grizzly'ego Adamsa, miejsce w Thais, gdzie się blesy kupuje, czy chociażby na Svargrond miśki polarne. No jak się człowiek zastanowi, to będzie tego sporo. W sumie to spodziewaliśmy się tego i przez to w sumie sfailowaliśmy dzień trzeci, bo zaczęliśmy panikować. Teraz to raczej potwierdzone. Ogólnie topka była wtedy online bardzo długo. Jak mi to bardzo ładnie powiedział, ten turniej wygra ten, kto zna więcej bugów. Nie jest to pierwsza osoba, która mi o tym pisała. Sam o tym na początku nie myślałem na poważnie, mimo że spodziewałem się tego typu nadużyć. Jednak gdy zacząłem drastycznie spadać w rankingu, podjąłem decyzję, że również muszę zacząć coś działać. W przeszłości zazwyczaj wychodziłem źle właśnie na tym, że wydawało mi się coś niestosowne, gdzie inni tylko na tym zyskiwali. Tego samego dnia poszedłem sprawdzić miejsce z blesami w Thais. Rzeczywiście, to działało, bestiarka się wbijała, a czas praktycznie nie leciał. Mimo to tego dnia dałem loga. Ostatni dzień turnieju zacząłem od sprawdzenia tego, jak szybko można wbijać tą bestiarkę w ten sposób. Zwłaszcza, że jak się okazało z racji weekendu, chyba każdy, komu zależało na topce, leciał tym sposobem. Ludzie osiągali niewiarygodne wyniki. Kupiłem więc czarna summona i stanąłem przy blesach. Summon miał za zadanie lurować potwory, gdy ja będę w PZ, a jak podejdą, to ja je będę dobijał. Fajnie brzmi, jednak w tym miejscu szło to mozolnie i szybko się zniechęciłem. Nie miałem całego dnia na granie turnieju. Co jak co, turniej miał trwać maksymalnie 14 godzin, a nie 24 każdego dnia. Sam też planowałem go skończyć w sobotę rano. Dobiłem w sumie 50 węży i się znudziłem. Później w sumie wpadłem na pomysł, że mogę przecież użyć Utana Wit i biec z summonem, by lurował moby do PZ-a. Niestety nie każdy summon to potrafi. Myślałem, że to się nie uda, ale tego samego dnia później mój tibijski trener Eudek wpadł na pomysł, żeby summonować Gozlera, który widzi niewidzialnych. Spróbowaliśmy tego i okazało się, że to działa. Tak to wyglądało w praktyce. Biegłem na niewidce z Gozlerem przez cały respawn, lurując moby do PZ-a. Potem GFB, wszystko pada, ja w PZ czekam, aż zniknie battle i jazda kolejne kółko. Pogodziłem się ze stratą top 20, no ale chociaż top 50 po ładniejszy dyplom by się przydało. Nie wiedziałem, czy Cipsoft to przeoczył, czy specjalnie zostawił. Tym sposobem dobiłem bestiariusz na Polar Beary, a przy okazji dobiłem brakujące pingwiny i Winterwolfy. Było to bardzo czasochłonne, ale punkty wpadły. Pomyśleć, że ktoś mógł to już rozkminić drugiego czy trzeciego dnia. Wygrywa osoba, która ma więcej czasu.
Masakra. Jak skończyłem na Sfar bestiarkę, to poszedłem też dobić według planu Husky. Spotkałem tam i Texo i nawet chwilę współpracowaliśmy przy biciu Husky pod depo. Wróciłem w sumie na chwilę na węże wraz z Gozlerem, ale szybko zrezygnowałem. Stwierdziłem, że być może do rana nie wypadnę 150, a pogodziłem się już trochę z tym, że póki ten błąd jest, to więcej nie ugram. Aż tyle czasu nie mam. Zostawiłem to i poszedłem spać. Rano o 6 dostałem wiadomość, że mam 51. miejsce. No bez przesady. Musiałem szybko wstać i orać te wilki i węże. Zrobienie tych bestiarek wrzuciłoby mnie przynajmniej do top 50. Farmiłem je chwilę, ale to strasznie mozolnie się respiło. Postanowiłem poszukać innych miejsc. Wpadł mi do głowy wagonik w Kazo, gdzie mógłbym próbować też dobić brakujących 300 dwarfów, jak i Poison Spidery czy Wolfy oraz kładka koło Adamsa, koło której chodziły węże, bugi, łaspy. No w sumie spoko. Żeby sprawdzić te miejsca, relognąłem się na Eka. I tutaj pierwszy błąd. Relog, mimo że odczekałem battle, zabrał mi 2 minuty gry. Nie wiem jak, no ale mówi się trudno. Sprawdziłem te miejsca, niby super fajnie, poszedłem tam Warlordem. Zajęte. Ludzie już tam farmili bestiarki. Ostatnie godziny turnieju i obie miejscówki zajęte, to znaczy jakieś 130 level tam expiły, ale nie było sensu się KS-ować, bo i tak bym nie zdążył w czasie. Musiałem coś wymyśleć na szybko. Póki nie miałem planu, to wróciłem na te węże koło blesów. Mimo prób lurowania wilków i węży pod świątynię, zdawałem sobie coraz bardziej sprawę, że i tak nie zdążę tego dobić. Do tego po jakimś czasie przyszwendał się pewien ek. Był to inny członek turnieju, który co przyszedł swoją drugą postacią i zaczął mi bić węże, odpalać mi PZ i ogólnie nie dawał mi wbić punkty. Mój plan niestety legł w gruzach. Mimo to pojawiła się iskierka nadziei. Zostało mi chyba z 16 minut, to może dokończę bestiarkę na dwarfy i dobiję 300 sztuk. Tutaj z ratunkiem przyszedł Jinrago, który pomógł mi sprawdzić, w której kopalni jest najwięcej dwarfów. Wyszło na to, że w pierwszej. Relognąłem na MS-a, żeby to przetestować. No niby spoko, w 2 minuty miałem 50 dwarfów, to 300 dwarfów to powinno wyjść 12 minut. No na styk. Jednak znowu coś nie tak zrobiłem przy relogu i zjadło mi 2 minuty czasu turniejowego. Wiadomo, 80 level to nie 300, więc wolniej biega i potrzebuje więcej czasu. Ale tutaj mogłem nawet biegać, jak chłop mi bił. To była ostatnia szansa na podium. Podium, czyli top 50. No nic, wszystko na jedną kartę. Przeleciałem chłopowi przed nosem, jakiś emesik go przytrzymał w hajs, więc zyskałem trochę czasu, poszedłem do kopalni i zacząłem farmić dwarfy. Ten rycerzyk również po jakimś czasie przyszedł, ale to bez znaczenia. Biegłem dalej, by sklepać jak najwięcej dwarfów i mimo starań udało się zabić 446 dwarfów. Brakło więc 2 lub 3 minuty, by skończyć bestiarkę. Czyli zamiast tracić czasu na węże i zabawę, wystarczyło przyjść i klepnąć bestiarę. Gdybym nie zrobił dwóch ostatnich niefortunnych relogów, gdzie straciłem 4 minuty, i tak bym to wbił i tak bym awansował na 50. miejsce, czyli zyskałbym srebrny dyplom i więcej punktów turniejowych. No trudno, życie! Mój turniej skończył się dla mnie na 52. miejscu. I to by było w sumie tyle, jeśli chodzi o sprawozdanie, jednak chciałbym dodać jeszcze parę słów od siebie. Był to drugi oficjalny turniej tibijski i pierwszy, w którym brałem udział. To był dla mnie naprawdę bardzo intensywne 7 dni. Turniej zakładał 14 godzin do rozegrania, ale jako że to godziny z battle tylko, to czas się wydłużył znacznie. Mimo to ja się bawiłem mega dobrze. Cały tydzień żyłem turniejem. Eude, który opracował plan działania, również był pochłonięty tym projektem całkowicie.
W sumie to jeszcze nie miałem okazji Ci podziękować za pomoc i za przejście tego turnieju razem ze mną. W tym miejscu, Łudek, wielkie dzięki i mam nadzieję, że kolejny turniej rozegramy wspólnie. Tak, w kolejnym turnieju też mam zamiar wziąć udział i walczyć o pierwsze miejsce. Tym razem się nie udało, ale wiele podczas tego tygodnia się nauczyliśmy i wyciągnęliśmy wiele wniosków. Taktyka na następny turniej na pewno będzie inna. Dodatkowo dużo też banalnych błędów było popełnionych, przez co straciliśmy sporo czasu. Będziemy o nich pamiętać i będziemy ich unikać. Pamiętajcie, że co turniej to inna punktacja czy zasady, chociaż w sumie kto wie. Tak naprawdę to się jeszcze okaże. Jest to stosunkowo młoda dyscyplina i ma pewne niedociągnięcia. Ten turniej miał też sporo błędów, ale mam nadzieję, że będą one naprawione podczas kolejnych takich eventów. Ogólnie zamysł był bardzo fajny i fajnie było spróbować faktycznie swoich sił w ciągu tych 14 godzin, a nie 20 każdego dnia. No chyba nikt tyle czasu nie ma. Szkoda, że tak oczywiste niedopatrzenie z kombatem i Protection Zone nie zostały zablokowane jeszcze przed turniejem. Czy to wina Cipsoftu, że tego nie zrobili, czy może wina graczy, że masowo zaczęli z tego korzystać? Miejmy tylko nadzieję, żeby zostało to jakoś naprawione w kolejnych turniejach. W sumie gdybym nie stracił czasu na reloga i nie stracił czasu na próby do farmienia 50 miejsca w ostatni dzień, to wklepałbym prawdopodobnie 3 inne bestiarki po 450 punktów każda. No nic, zostało mi gdybanie. W momencie, gdy tworzę to podsumowanie, Cipsoft oficjalnie ogłosił, że wstrzymał wydanie nagród do końca miesiąca i prowadzi śledztwo w związku z nadużyciami. Co z tego wyniknie? Nie wiem, czas pokaże. Jeśli coś się zmieni, dodam informację w opisie tego filmu. Ja zaczynam przygotowania do kolejnych turniejów, dziękuję moim patronom, którzy wspierali i dopingowali mnie przez ten tydzień oraz oczywiście El Profesor Tibiano Ełutkowi, który przeprowadził całą akcję. Tobie, drogi widzu, również dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia na tibijskich szlakach i być może na kolejnym turnieju. Piona!